Cześć, cześć, siemanko ludziska. Dzisiaj znów kolejny odcinek na Poniatowie i jak widzicie z Zetora będzie coś ciekawego. Będzie dzisiaj orka, miało być co innego, tak wiemy, miała być sieczka. Miała być sieczka, sieczkarnia, jakby to powiedzieć, była znaleziona, znaczy orkan, bo poszedłem w orkan. Podaliście fajny, ale niestety miał małe bugi-ugi. No. I niestety musiałem sobie odpuścić ten odcinek i wziąć się za orkę. Zeturem. Będzie ciekawie myślę, bo jeszcze nie orałem sobie Zeturem. Przyciszę sobie tak, żeby mnie bardzo nie drażniło to. No i niestety ludziska moi kochani, jako iż no, dzisiaj musiałem coś wydać, a może jednak w środku się przejdziemy. No to macie Poniatów, jutro będziecie mieli Bolusiowo, a pojutrze case'y. Dodając, że no ta pogoda nasza kochana nie pomaga w nagrywaniu. Burza jest dzień w dzień, jak wracam do domu. Po prostu masakrycznie, może nie dzień w dzień, ale dzisiaj wróciłem i już była ulewa. Do tego burza jest gdzieś, jest na pewno, bo słychać ją, ale daleko, daleko, więc pierwsze co, od razu biorę się za robotę i nagrywam, póki mogę. Serio, tak szybko mogę jechać, bez przesady. Może tak. A tak naprawdę to ile mógłbym jechać z nią? 15? No zobaczymy. No może nawet i to nie jest tak źle. Dlatego wziąłem się za orkę, bo tutaj jakieś takie troszeczkę ugory nie za ciekawe. Ciekawe, czy mi to w ogóle zaora. Zaora mi to dobrze. I dlatego biorę się za to. No i jak najszybciej chcę ten odcinek wam nagrać, gdyż wczoraj, jak chciałem coś nagrać, no to przez cały czas, gdy byłem sobie w domu, burza była. Popołudniowa, taka popołudniowo-wieczorna, gdyż skończyła się około 20, potem nie było chłopaków, no i dopiero jak wrócili chłopaki, tylko udało nam się nagrać bolusiowo przed spaniem i tyle, i dziękuję. No i niestety burza nam będzie trochę psuła bardzo szyki w nagrywaniu, jeżeli tak nadal będzie szło, bo padać to deszczyk niech se pada, ja jestem happy, bo wszystko odżywa, nie było deszczu chyba z ponad tydzień, żeby tutaj nikogo nie skłamać, ale na pewno deszczu nie było bardzo długo. I przyznam wam szczerze, że jak teraz tylko się pokazał deszczyk, o jak fajnie, wreszcie wpadł w bruzdy. Jak tylko się pokazał deszczyk, ale mi wyrąbało, to wszystko odżyło, naprawdę. Cud miód i orzeszki. Bardzo, bardzo mi się to podobało, no ale burza na pewno dała się we znaki i I też gdzieś tam szkód narobiła, u mnie akurat nie było spoko. Easy peasy lemon squeezy. Ale no bardzo się z tego cieszę. Już raz przez burzę straciłem monitor, dlatego bardzo teraz serdecznie uważam. Też przez burzę już straciłem raz router, więc od tamtych czasów, to już bardzo dawno było. Gdzieś trochę na początku, trochę olewałem dawno, dawno temu to, że jest burza. I naprawdę wtedy to tam, a burza, co tam mi burza zrobi, to przecież jak jest gdzieś tam 5 czy 6 kilometrów dalej, to od razu nie przyjdzie do mnie. No i niestety pamiętam, a raz to mówię, a pecha miałem. Pamiętam pierwszy raz to poszedł nam wtedy router. Ale router to tam wiadomo, za darmo się wymieniło i dziękuję, tak, no bo i tak akurat był jeszcze stary, to nam już nowy wtedy wymienili, to z dwojga złego nawet lepiej to poszło. Ale przyznam szczerze, a mówię, miałem pecha po prostu, szybko, nie wiem, naprawdę szybko się przemieściła burza i hukła gdzieś blisko, nie wiem jakim cudem i od razu poszło po routerze. Dziwne, niekiedy nie czaję nadal przeciążenia burzowego na temat tutaj właśnie zwarcia, spalania urządzeń, bo jeżeli uderzyłoby, nie wiem, właśnie w mój budynek i tam minimalnie obok, tak, no to się zgodzę, ale wtedy pamiętam uderzyło gdzieś no daleko, no może nie jakoś, ale tam gdzieś z 200 metrów dalej w drzewo, więc i wtedy mi jakoś tak spaliło, tak to tylko sobie co przypominam. No i tak niestety to wyglądało, no a później gdzieś chyba też nie krótkim, tam w krótkim okresie czasu, gdzieś tam niedawno potem właśnie też była burza, ale ja właśnie wtedy coś robiłem na nim, potrzebowałem właśnie szybko skończyć, burza zaczęła grzmieć, ale mówię okej, przecież no, ona jest daleko. Przeważnie z dawien dawna, jak byłem młody, mówili, że by sprawdzić sobie, jak burza w ogóle, jak jest burza daleko od danego miejsca zamieszkania, to przy błysknięciu pioruna liczyć sobie czas. I tyle, ile sekund, tyle kilometrów jest po prostu ode mnie, tak? No czy to jest mit, czy prawda, nigdy w to nie wnikałem, to są takie właśnie bardziej opowieści z młodych lat. Czy to jest prawdą? Chciałbym to wiedzieć, ale może i się sprawdzać, bo jednakże jak sobie tak przeliczyć parę kilometrów, to mogłoby i tak huknąć, ale no cóż, ja tam nie wnikam w to. No i wtedy pamiętam, mówię, a tam chyba dycha, mówię tam, do 10 tak policzyłem, nie? Było gites, mówię, dobra, dobra, easy. No i jakimś cudem potem była cisza, dosłownie była cisza, bo błysło się wtedy, pamiętam, cholernie. Była cisza potem, a mówię, a już wystarczy. I naprawdę ludzie, nie wiem, co się wtedy stało, ale znienacka po prostu uderzyło gdzieś znów blisko, ale to nie wiem jakim cudem, że nie uderzyło to w ogóle Gdzieś niedaleko mnie, bo to taki był huk zwykły normalnie, jak grzmot leci z nieba i dziękuję, że nie? I po prostu bawię się, bawię, siedzę, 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 od razu słychać trzask, co nie? Pierwsze co, za listwę, co nie? No bo jak słychać było naprawdę taki, no nie, dziwnie wam to można opowiedzieć. No, chyba wiecie, jak grzmoty, jak blisko coś pieprznie, to taki krzyk jakby coś rozrywało, co nie? Jak tylko to usłyszałem, pierwsze co, skłoniłem się, bo mam listwę w tym miejscu tutaj, do listwy i odciąłem prąd, co nie? No i przyznam wam szczerze, że pierwsze co, gdy to zrobiłem, to poczułem smród. Powiem szczerze, do listwy mam podpięte lampki, komputer i telewizor miałem wtedy jeszcze przecież dekoder pod jedną, teraz już mam dwie listwy, bo po prostu już mi się nie mieści. To wszystko pod jedną, więc pod dwie, teraz telewizor jest w innej listwie i komputer jest w innej i tak, żeby było. I ja dziękowałem wtedy Bogu, że nie wiem jakim cudem nie spaliło mi nic przy komputerze, pierdolnął sam monitor. Nie wiem jakim cudem, nadal się dziwiłem, ale od razu, po prostu swąd takiego smrodu był od razu czuć, jak tylko pizgło. Wstałem, spojrzałem od razu po tym grzmocie ulewa taka jak z tej ziemi. I ja cofam się do kompa. Smród, po prostu smród. No to już mówię, coś jebło, ale nie wiedziałem co, bo przecież nie dymiło się tutaj tak typowo. Tylko sobie, powiem wam szczerze, no smród było czuć, co nie? No i przejebane, no nie? Mówię, komputer jebnął. Pierwsze co, to na router. No bo znowu mówię, kurde, router. Router nie. Router jest easy. Przy komputerze olałem ten monitor, najważniejsze, olałem ten monitor, nie? Przy komputerze tam wącham, chodzę, tak pilnuję, szperam, coś odkręciłem, nic, co nie? I gdzieś dopiero wstałem, doszedłem do tego monitora, a tam z tyłu tak jebało, że masakra. No i wyszło na to, że to tak. Nie wiem jakim cudem walnął ten monitor i prawa akurat tutaj natury będą zawsze mi obce. Jak to się dzieje, jak działa to przeciążenie mocy. Szczerze, w szkole mało o burzach rozmawialiśmy i to trochę jest dla mnie błąd w wychowaniu tutaj oświaty, bo burze są bardzo nam znanym zjawiskiem, bardzo często spotykanym, a oni naprawdę mało na ten temat rozmawiają, a jak rozmawiają, to może tak, że aż się, jakby to powiedzieć, nie da nic z tego zapamiętać. Ja bynajmniej nic ciekawego ze szkoły nie zapamiętałem na temat burz, a jak dobrze mam, dobrą mam pamięć zarazem, ale niezbytnio pamiętam Żebym jakąś miał ciekawą lekcję na temat burz, bo chmury burzowe to mnie zbytnio chyba nie interesują, bo przeważnie to pamiętam, bo co mi dadzą chmury burzowe, jak każda jest inna. Przychodzi ciemna chmura i słyszysz grzmoty, no wiadomo, że to jest chmura burzowa i będzie nieciekawie, ale po prostu co, jak to idzie dalej, to też można by było, chociaż pewnie myślę, że może oni tego nie wiedzą. Z jednej strony naprawdę burze to będzie taki temat kurna jak tornada w Ameryce. Też myślę, że w ten temat to są coś na ten temat podstawy. Wychodzi znikąd, kumulują się te chmury, tak, ciepła z zimną i się wtedy dzieje. Tam te tornada też mają coś w ten temat i dzieją się też niezbyt ciekawe rzeczy, chociaż szczerze wolę burzę niż tornado. No i tak to właśnie będzie, no nie wiem, na razie słyszałem, bo aż sobie obejrzałem pogodę, chociaż tylko oglądam. Szczerze, może, aż kurde muszki latają. Może i jako tako nie wierzę pogodzie, bo raz miałem tak, raz miałem tak, ale jednak wolę sobie niekiedy obejrzeć. Chociaż to się rzadko spotyka, ale sobie obejrzałem. No i że w tym tygodniu ma być właśnie nie za ciekawie. Najgorzej właśnie ma być poniedziałek i wtorek. No i przyznam wam szczerze, poniedziałek się spisał. Wtorek na razie też już się spisuje. Aż muszę sobie zdjąć słuchawki i posłuchać, czy w ogóle coś grzmi. Ogólnie będę sobie do was mówił na spokojnie. Tylko po prostu nie będę zbytnio słyszał zatura. Słyszę jakieś szumy. Zamknę okno, bo jakbym wam nie zamknął okna, to byście chyba bardziej słyszeli szumy z powietrza niż to, co ja do was mówię. Easy. Miałem powiedzieć, jest daleko, ale znając moje szczęście, wolę nic się nie odzywać, bo ona jest daleko, a może się od razu znaleźć z 10 km blisko mnie, ale nie, to jest na pewno o wiele dalej niż 10 km, jeżeli można, no, na temat liczenia, co nie? To ona jest troszeczkę daleko. No i tak właśnie te sprawy będą, więc musicie się troszeczkę uzbroić w cierpliwość dość, że właśnie mało jest filmów z powrotu, że pracuję z tego jeszcze powodu, że jeszcze te burze naprawdę nie pomagają, oj nie pomagają w tym momencie. Ciekawe jeszcze, jak długo takie coś może trwać. Tutaj, no tutaj u mnie bynajmniej. U chłopaków na przykład wczoraj nie było burzy. Ja mówię tu u Brączka bynajmniej.
Bo przyznał, bo mówił, że nie ma. Ale u Bolka też, a znowu u Bolka? Bo dzwoni do domu i mówi, że tam masakracja, czyli to samo co u mnie. U Tanasa też była bieda, ale to ja zawsze mówię, że największa zaraza od Tanasa idzie, bo Tanas mieszka... O kurwa, w brzuskę zajebałem. Jak to polew. Tanas mieszka za mną, tak zwanie, na południe, bo ja liczę najdalej wysunięty oczywiście jest Brączek na północ, a na południe najbardziej Tanas, bo Tanas mieszka za mną około 100 kilometrów, może trochę więcej. Nie wnikam w to, ale na pewno jest w stronę Kielc, tam gdzieś te sprawy chyba. Czy Kiel, no trochę za Kielcami chyba to jest. Ale do Kielc też daleko nie ma. Albo w drugą stronę. Wiem, że na pewno na południe, o. Szczerze nawet się nigdy nie zagłębiałem tak bardzo, gdzie Tanas mieszka. Ale słyszałem, że na pewno gdzieś na południe ode mnie. I tyle mi wiadomo i tego się trzymajmy. Nie będę się tutaj teraz rozmyślał geograficznie na temat tego, więc jak u Tanasa było, to od Tanasa przyszło do mnie, bo właśnie szło z tamtych okolic. Więc Jobany wszystko zrobił tak, żebym ja mógł nic nie nagrać. O kurwa, zostawił takie gówno, serio? Nie, bo to takiego czegoś nie zostawimy. Musimy jakoś tak ładnie to zaorać. Ten odcinek będzie krótki, bo cykam się troszeczkę zarazem tej burzy. Gdyż jeszcze dodając, że ja muszę ten film zrobić i wyrenderować go, żebyście mieli właśnie na wtorek. Więc będzie taki na spokojnie, szybka orka z Turkiem w takiej szybkiej rozmowie na temat burz. Piszcie właśnie, co tam u was, jak tam u was pogoda, jak to wygląda u was z burzami. Może coś się nie za ciekawego stało, chociaż nikomu nie życzę i lepiej, żeby było. Ja opcjonuję na ten temat. Lepiej, żeby był sam deszcz. Mogą być ulewy, bo tego jakby to się nie przewidzi, ale żeby nie było burz, bo to jednak robi większe szkody, a taki deszczyk, chociaż najlepszy, to jest taki deszczyk, jak padał, gdy wróciłem. Jak jechałem, była ulewa taka, że mi normalnie wycieraczki nie zbierałem na najszybszych obrotach, Mazda po prostu była zalana w pizdu. Drogi to już w ogóle szkoda gadać. A u mnie normalny, spokojny deszczyk, taki jak Pan Bóg przykazał. I tego się trzymajmy, że lepiej, żeby tak zostało. O, to będzie przez ten słup to będę bardzo duży poprzeczniak. I lepiej, żeby tak padało sobie. Na razie jak weszłem do domu, to padało. Ogólnie wczoraj z dwojga złego, że nie miałem, jakby to powiedzieć, dostępu do kompa, bo trochę się cykałem. Ale prąd nie wyłączyli mi, więc Dlatego wziąłem się za robotę, kończyłem sobie malucha. Pomalowałem elementy, tam element bardziej jeden, bo chciałem sprawdzić, bo miałem kawałek farby właśnie maluchu, więc mówię, a zabawię się trochę. Jak na pierwsze malowanie pistoletem, bo malowałem wszystko pistoletem, przeważnie tam się bawiłem sprayem, pistoletem tam tylko niektóre rzeczy. To naprawdę przyznam szczerze, wyszło mi dość dobrze. Nie wyszło zajebiście, bo to naprawdę jakby mi wyszło zajebiście, to bym się chyba marnował. Nie wiem, w zwykłym warsztacie powinienem pracować, nie wiem, w jakimś autoryzowanym kompleksie lakierniczym, a nie mechanicznym. Przecież przyznam wam szczerze, naprawdę co do blachy i lakieru jestem, jakby to powiedzieć, bardziej wyuczony w te sprawy i naprawdę jakoś moje ręce ten fach szybciej przyjęły niż mechanikę, no bo jak mówiłem, no o wiele miałem więcej do czynienia z blacharką i lakierem może mniej, ale z blacharką, a jak blacharką, no to lakier też trzeba było się uczyć. Więc przyznam wam szczerze, że no jako tako to mi pomogło. Poczekajcie, wysiądę tu jakoś z tego. A, muszę sobie. Halo. Aha, no odwrót jest, no. Czy kulturalnie chciałem sobie wyjść, no bez przesady. Aha, o. A się świeci ładnie, no, szperacz. Ależ pierdzielone ostre światło ma. No i tak to właśnie bywa. Szybkie rozmówki, o Boże, on się świeci z kilometra, pierdzielony. No, szybkie rozmówki, szybki odcinek, czyli to, co ja lubię najbardziej. Poniatów, myślę, że ta seria będzie jeszcze miała tak, dokończenie sianokosów. To jest zależne od tego, czy będzie w następnym odcinku jakaś fajna sieczkarnia lub orkan, ale chyba jednak pójdę w sieczkarnię, no bo jakże orkan, najładniejszy orkan do FS-a nie działa, tak jakbym chciał, no to pójdziemy chyba w sieczkarnię, wtedy zawsze będzie pomocny ten nasz przyjaciel, pracownik, czyli sianokosy, to już jest jeden odcinek, sieczkarnia, to już jest drugi odcinek i siewy, to może być jeszcze trzeci odcinek, no i chyba tyle. Chyba tyle, no myślę, że... A, może być jeszcze obornik jako czwarty odcinek. Może cztery odcinki. No, myślę, że cztery odcinki, czyli razem z tym 5 i potem przerwa na temat tej serii.
Zmieniam ją troszeczkę, wymodernizuję, może tam wielką pomocą Arka, bo Arek coś mi mówił, ale czy mu się to uda, to nie wiem. Jeżeli mu się to uda, to będzie zajebiście i wtedy będzie naprawdę super, super zmiana i wtedy powrócimy, nie wiem, może po miesiącu, po pół miesiąca przerwy na tą farmę, tylko troszeczkę zmodernizowaną. Ja Wam w tym odcinku dziękuję. No i liczę, że burze szybko odejdą, by można spokojnie nagrywać, no bo jutro będzie bolusiowo, więc trzeba go nagrać. Ja Wam dziękuję, trzymajcie się na razie, cześć.